Witajcie, witajcie kochani, Elwira Bernaciak stąd, stąd z parku. Jak słychać, ptaszki śpiewają, przyjemnie jest. No i tak dzisiaj właśnie coś mi wlazło w kręgosłup, albo może trochę za dużo pozytywnych emocji wczoraj przeżyłam, że aż dzisiaj jestem taka ojejku, więc przyszłam sobie do parku trochę się zrelaksować i tak nawet po angielsku chcę podziękować wszystkim moim klientom po polsku i po angielsku i jak się da za, za, za to niesamowite wszystko, co się dzieje, że to, co robię, naprawdę ma sens, że przynosi radość i że taki jest odzew i szerowanie tej energii w mojej sztuce i te pozytywne, tak jak wczoraj trzy godziny w samochodzie, żeby po prostu tyle emocji po zakupie artu. Niesamowite rzeczy się dzieją. Thank you very, very much everyone who, who is my customer, who is my fan, who love my art, and thank you, thank you so much, because that's this amazing supporting, amazing feeling, and I'm so happy I can sharing my good energy, my good feelings to everyone. Okay, I switch language again. Przepraszam, bo nie mogę czasami się zdecydować. Bardzo ciężko wszystko tak jakoś pogodzić. Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj wpadłam na pomysł i to chyba zrobimy tylko dla polskich odbiorców, polskich osób, które chcą mnie oglądać. Tak, coś mi się tutaj zrobiło. I tak pomyślałam, że jednak otworzę tą stronę na Facebooku, taką całkowicie osobną. I to będzie chyba kreatywne przemyślenia, coś w tym stylu ta strona zostanie nazwana. A kreatywne przemyślenia to będą właśnie nasze przemyślenia. I słuchajcie, mamy wrzesień. To jest niewiarygodne, jak ten czas leci. Rok dwa tysiące dwudziesty nie jest łatwym rokiem dla nikogo. I naprawdę mamy wrzesień. I tutaj właśnie oddaliśmy dzieci do szkół. I tutaj tyle przemyśleń po prostu weszło mi, że to kreatywne przemyślanie musi gdzieś powstać. Zrobię tą stronę, słuchajcie, po to, żeby starać się nagrywać filmiki na żywo w poniedziałki. To będzie, to jest mój wolny dzień, gdzie mogę sobie tak się wyciszyć, siąść i włączyć kamerę i z wami porozmawiać. Więc poniedziałki my ustalimy może jeszcze tam na stronie godzinę, jak, jak będziecie się wpisywać na stronę, jak ona będzie tam powstawać. I pod każdym filmikiem powrzucam też te filmiki, które już są nagrane i z YouTube'a i wszystko, żeby było na bieżąco.
Pod filmikami piszcie przemyślenia, swoje kreatywne przemyślenia, swoje myśli i będziemy to omawiać właśnie w poniedziałki. Będziemy każdy, będę czytała każdy, każdy komentarz, każde przemyślenie i będziemy to omawiać w poniedziałki, te przemyślenia, więc y, mam nadzieję, że to powstanie fajna strona. I dzisiaj tak jak właśnie, y, no dzisiaj chciałam właśnie po to przemyślenia, co tu się <laughs> dzieje w tym naszym świecie, do czego to wszystko dąży. Nasze dzieci poszły do szkoły, słuchajcie. I ja nie chcę wnikać, czy to jakieś są spiski, czy nie spiski. Ja chcę analizować to wszystko logicznie. Słuchajcie, biorąc pod uwagę, że jesteśmy naprawdę tą indywidualnością, że mamy prawo zadawać pytania, że chronią nas prawa konstytucyjne, co jest najważniejsze, że żadne takie tymczasowe ustawy i nikt nas nie może karać, że to, że, że chcemy dbać o to, żeby nasze dzieci były jak najzdrowsze, najszczęśliwsze i żeby miały cudowną przyszłość. Każdy z rodziców chce jak najlepiej. Bardzo chciałabym wierzyć w to i wierzę w to, że każdy z nauczycieli też. Więc odgórne jakieś tam na, narzuty są po prostu y, masakryczne, bo tak naprawdę jak zaczniemy się zastanawiać, kogo my chcemy chronić, y, bo z tego co to wynika, jeżeli zabierzemy oddech i wszystko starszym osobom, które i tak mają problemy zdrowotne, które biorą mnóstwo leków, które już są zatruwane cały czas i jeszcze y, zaczniemy ich izolować i, i, i oddzielać i, i czynić ich samotnymi i jeszcze bez oddechu, no to znaczy się, że to idzie w tym kierunku, gdzie wszyscy wcześniej mówili, że nie ma na emerytury i trzeba się ludzi pozbyć. W taki po prostu logiczny myśl przeanalizowuję, więc zadaję pytania, gdzie tu jest sens i, i co naprawdę jest prawdą, bo, bo trzeba się nad tym zastanawiać. I teraz y, pięknie to dzisiaj ujął mój mąż. Y, najgorsze jest to, że dzieci nie chcą się wychylać i wyróżniać. Dla mnie to jest po prostu smutne, gdzie jesteśmy naprawdę indywidualnością, jeżeli, bo chcę robić tak jak wszyscy inni, co tak jak kiedyś było mówione, będą skakać z mostu na główkę bez wody i ty też skoczysz. Musimy tłumaczyć dzieciom, że trzeba się wyróżniać czasami, trzeba swoich praw bronić. I wrócę do tego, co mój mąż dzisiaj powiedział, że na efekty czasami się czeka długo. I taki właśnie dał przykład niesamowity. Słuchajcie, chodząc na siłownię, żeby mieć bicepsa, czy po jednej wizycie na siłowni widzisz, po dwóch wizytach na siłowni widzisz efekty swojej pracy na siłowni, budowy mięśni? No nie. I wiecie, co najgorsze jest? W drugą stronę to idzie tak samo. Czy efekty brania jakichś leków, które mają skutki uboczne, pokazują się od razu, czy, czy czekamy na te efekty i wychodzą po roku czasu? I czy noszenie maseczek dzisiaj dla dzieci faktycznie, no dobrze, jest okej. Może to nie zaszkodzi przez, nie wiem, dziesięć piętnaście minut w sklepie, przez, nie wiem, Nie wiem, dwie godziny w szkole może. Dzisiaj to nie zaszkodzi, jutro też to nie zaszkodzi. A co to będzie za rok? Jakie to przyniesie skutki dla naszych dzieci, gdzie dzieci są naprawdę po sześć, siedem dłużej godzin w szkole. Ludzie pracują w tych maskach po osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście godzin. I słuchajcie, dzisiaj to nie ma efektu, dlatego ja mówię, że dobra, nie będę wnikać, czy one dzisiaj szkodzą, czy nie szkodzą, ale na pewno w niczym nie pomagają. I tak jak do piłowania drewna, wiórów zakłada się maskę, żeby chronić nasze płuca, żeby ten pył nie wchodził. Ja jak sprajuję, zakładam maskę, żeby pył nie wchodził. Nie dostał się, nie osadzał się na płuca, więc to ma chronić przed czymś dużym, więc tak na logikę, na mój chłopski rozum, ja jestem prostym człowiekiem. Jeżeli y, materiałowa maseczka, y, możemy sobie ją prać tysiące razy, chroni nas przed dużymi y, cząsteczkami, takimi jak właśnie w sprayu, czy w wiórach, czy no nie wiem, w jaki sposób ona ma nas chronić przed mikro, niewidzialnym wirusem, który jest mikro, mikro mniejszy od bakterii. Słuchajcie, przecież to jest w ogóle niewiarygodne. To jest po pierwsze. Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, a dajemy sobie wciskać średniowieczne metody. To jest dla mnie niewiarygodne. Po prostu zadawajmy pytania, bo od pytań y, zaczyna się dochodzić do prawdy. I ja nie chcę dyskutować, bo wszyscy tak robią. Świetnie, wszyscy skaczmy do pieca. Kiedyś była też idea dla dobra, y, lepszego, wspaniałego społeczeństwa, blondynów z niebieskimi oczami, cała reszta społeczeństwa do pieca. Czy tak nie było już kiedyś w naszej historii? Było. Więc y, myśląc cały czas i zadawając pytania, ja z nikim nie chcę walczyć, bo to nie ma sensu. Ja chcę cały czas robić te moje pozytywne rzeczy i iść w pozytywnym, w pozytywnym kierunku. Ja tylko chciałabym, żebyśmy pamiętali, że musimy chronić naszych bliskich i bez względu na to, czy oni są starsi, czy są młodsi, chrońmy, bo wszystko, co się dzieje dzisiaj, ma skutek w przyszłości. I to, że, że dzisiaj się nasze dziecko świetnie, wiesz, oddycha, bo, bo nosi sobie maskę przez osiem godzin, to nie znaczy, że za rok całe efekty yy, uboczne tego całego zadania, bo na pewno to nie chroni przed żadnym wirusem. Wracając do tego, czy to nie było kiedyś tak, zresztą tak jak właśnie miałam ostatnio też taką ciekawą dyskusję yy, z panią, pozdrawiam, że dzisiaj to wszyscy chcą być lekarzami i wiedzą najlepiej. Ja myślę, że to nie o to chodzi, kto chce być lekarzem, bo się słucha lekarzy mądrzejszych i niemądrzejszych i tych, co dostają pieniądze na to i tych, co nie dostają pieniądze. To nie chodzi o to, żeby być lekarzem, bo ja nie mam zamiaru być lekarzem. Ja jestem artystą i ty w tym kierunku zostanę i będę podchodzić artystycznie, ale jestem też prostym człowiekiem, który prosto zastanawia się nad rzeczami nielogicznymi.
I ja nie muszę być lekarzem, żeby przeczytać książkę, czy przeczytać informacje o wirusach, czyli o wirusologii i, i napisaną przez naukowców i dowiedzieć się, jak wygląda ten wirus, co to jest w ogóle wirus i w jaki sposób on działa. I tu nie trzeba być lekarzem, więc jeżeli kiedyś wirus, na przykład AIDS, tak, był tak, że on się przechodzi przez krew, wirusowe zapalenie wątroby przez krew. I gdzie są najczęstsze zarażenia? W szpitalach, poprzez strzykawkę. Więc wirus nie przechodzi tak sobie z buzi do buzi, stojąc dwa metry, czy pół metra, czy dziesięć centymetrów. Wirus w żaden sposób nie jest w stanie tak przeskoczyć. Naprawdę trzeba umiejętnie się nim zarazić, jeżeli chodzi o wirusa. Bakterie, tak, oczywiście możemy rozprzestrzeniać. Przede wszystkim wirusy żyją w nas i tego, co się doczytałam. No wirusy mieszkają, doczytałam. Głupi przykład z mojej rodziny. Mój brat, wirusowe zapalenie wątroby. Musi uważać, żeby nie był skaleczony, żeby nie zarazić kogoś. Ten. Poszedł ze złamaną nogą do szpitala, zarażono go w szpitalu. Zarażono go, wszczepili mu po prostu wirusa. Przy osłabionym organizmie, czyli, czyli złamana noga, gdzieś ten organizm musiał walczyć z czymś innym, leczyć coś innego. Ten wirus miał piękne pole do popisu, żeby się rozprzestrzenić. Yy, moja mama, półpasiec, półpasiec, choroba wirusowa i to jest wirus, który żyje w nas. Po przejściu, yy, Boże, jakiej choroby? Yy, ospy? Ospy czy od-? Ospy. Jeżeli przechodzisz ospę w dzieciństwie, to zostaje wirus tej ospy, który mutuje w twoim organizmie. I tak zostało też u mojej mamy. I z wiekiem, kiedy moja mama jest starsza, organizm jest osłabiony i nie ma siły, czyli musi coś innego naprawiać, czyli ten wirus tej ospy, on się pobudza. Czyli co? Po, po czterdziestu pięćdziesięciu latach złapał moją mamę w tym momencie, kiedy miała najsłabszy organizm i zaatakował jej układ nerwowy. Więc musimy zrozumieć, że wirusy są też w nas i atakują, kiedy jesteśmy słabi. Najgorzej mnie boli, że naprawdę ludzie wierzą i są źli na osoby, które myślą troszeczkę inaczej, a uważam, że to nie ma żadnej potrzeby, że ojejku, ktoś zmarł, przyszła, przyszła policja, czy przyszła, powiedzieli, że zmarł na ten. Nie mają prawa do pochówku takiej osoby. Ale są rozwścieczeni na ludzi, którzy nie noszą masek, czy na ludzi, którzy nie przestrzegają tej, przepraszam, ale dla mnie cały czas jednak e, głupoty. To jest oczywiście moje zdanie.
Bo nie ma opcji, żebyśmy się nie narazili. Zresztą większość z nas, podejrzewam, w grudniu, tak jak i moja rodzina, już dawno to wirusowe, tą chorobę wirusową przeszedł i padliśmy na trzy tygodnie i to była naprawdę najcięższa grypa, jaką przechodziliśmy. A to już było dawno, gdzie ona została rozprzestrzeniona, tylko nie doszła ta informacja jeszcze być może medialnie do, do Irlandii. W każdym razie, jeżeli wirusy mieszkają w nas i czekają na osłabiony organizm, żeby go za, żeby zaatakować i wyniszczyć, to znaczy, że te osoby, które umierają, mają choroby y, współ, nie wiem, współdziałające w osłabieniu organizmu, żeby ten układ immunologiczny pracował i go chronił. Czyli jeżeli osoba starsza umiera, no przecież słyszałam jakieś wypowiedź artysty, który <laughs> powiedział, że w Rosji też właśnie pochowałam swojego dziadka, przyjeżdża policja na, na cmentarz i proszę podpisać, że umarł na koronawirusa, yy, bo inaczej będą konsekwencje. Robią statystyki, oczywiście, że tak trzeba. I słysząc takie, to nie są tam od byle kogo, czyli od osoby, która jest publiczna, piosenkarz i tak dalej, i, i mówi, że takie rzeczy się zdarzają. I nie podejrzewam, że to tylko się zdarzają w Rosji. Najgorzej, że jeżeli przychodzą do nas i mówią nam, że nasz bliski umarł na, z powodu koronawirusa, gdzie zdajemy sobie sprawę, że chorował na serce, że chorował na nerki, że miał przez lata problemy z tym i z tym, tak samo może jeszcze palił, pił, źle się odżywiał, więc milion współczynników mogło wpłynąć na śmierć tego dnia przy okazji osłabionego organizmu, gdzie jeszcze zaczął może mieć problemy z oddechem. No i te respiratory, które niestety wszędzie już jest informacja, że respirator podłączony nieodpowiednio rozrywa nam płuca. Więc to też zabija. Ale mówię, ja nie jestem lekarzem, ja analizuję, pytam, doszukuję i to polecam Wam. Pytajcie, doszukujcie, uczcie swoje dzieci, że trzeba się czasem wyróżnić, żeby samodzielnie myślały, bo jeżeli dzisiaj na założę maseczkę, bo wszyscy zakładają, to znaczy, że jutro ustawię się po szczepionkę, bo wszyscy tą szczepionkę biorą, a szczepionka niszczy nasz organizm i tak jak teraz jest, jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, jest taka technologia, słuchajcie, że tylko możemy albo się skrzywdzić, albo sobie pomóc. Więc wybierajmy te najlepsze opcje, czyli z tego, co dzisiaj nam daje świat, szukajmy i wykorzystujmy, wykorzystujmy wszystko w jak najlepszy i najmądrzejszy sposób. Nie dajmy się ogłupiać. I myślmy kreatywnie, zadawajmy pytania, dbajmy o naszych bliskich, sprawdzajmy wszystko trzykrotnie. To jest taki, taki mój przekaz. No i ja otworzę tą y, stronę y, kreatywnego i pozytywnego myślenia, bo tu nie ma co się załamywać, co się dzieje. Zawsze tak było, świat zawsze był pokręcony. No kiedyś był wróg bardziej widoczny, wiadomo, można było z, z lasu wyjść z pistoletem, bo widać było, gdzie ten wróg idzie. Dzisiaj jest ukryty wróg i to nie chodzi o teorie spiskowe, o analizę tego, że faktycznie coś jest nie tak. Gdzieś jest coś nie tak i jakim kosztem i czyim kosztem to ma być zrobione, to co, to, co jest planowane zrobić. Myślmy logicznie, myślmy racjonalnie, trzeba myśleć racjonalnie, trzeba analizować i nie dać się ogłupić, bo wszyscy tak robią, bo wszyscy, bo nie będziemy się wyróżniać. Wyróżniajmy się i bądźmy indywidualnością i dajmy, pozwólmy sobie myśleć. Buziaczki. Miłego dnia. Pa, pa.